Cześć, tu Jerzy. W dzisiejszym odcinku Soku z Jednorożca pokażę wam, pokażę wam, jak się nie robi bomb. Nie robi. Przede mną jest pięknie pachnąca gruszka, drugi dzień jej fermentacji. I otóż co tu się stało? Jak pewnie pamiętacie, na koniec odcinka o gruszce opowiadałem, że będę do niej dodawał jeszcze e, imbiru. No oczywiście imbir dodałem. Tylko że tak, nastaw miał gdzieś tyle na początku. Po czym ja dodałem, właśnie zakupiłem imbir świeżutki. No żeby go zblendować, to musiałem dodać wody. No to tego okazało się łącznie, że plus spłukanie, no to ja tu pół litra wody dolałem. No i co się okazało? Że tego nastawu raptem było tyle. Co to oznacza, że było go za dużo. I co się w tym momencie dzieje? Problem polega na tym, że jak zobaczycie sobie na... O, na czymś takim tutaj, widzicie, się pięknie rozwarstwia, ale o tu w tej części macie takie puste miejsca. Po prostu powietrze się zbiera. I teraz wis jest taki, że naturalnie wino ma to do siebie, że po prostu o, moszcz idzie do góry, zaczyna się powoli powietrze wypełniać i coraz bardziej wybija do góry. Teraz tak, sytuacją alarmową, która się u was powinna zapalić natychmiast lampka, że hola hola, to jest to, jak tutaj już się pojawi moszcz. Albo zacznie cofka wychodząca z bańki. Co to oznacza? Że w tym momencie moszcz zaczyna, a zresztą ja go otworzę, zaczyna wchodzić nam w rurkę. On bardzo, bardzo szybko rurkę zatka, co chwilę później skończy się eksplozją. Autentycznie eksplozją. Wis jest taki, że jeżeli macie korek wstawiony tak na chama do samego końca, to on po prostu zrobi strzał w górę, to będzie fontanna. Normalnie erupcja za erekcją, erupcja za, za erupcją, jak to mówił kolega. W każdym bądź razie, e, co z tym można zrobić? W przypadku, kiedy wam się zaczyna pojawiać e, moszcz już w rurce. Po pierwsze, <clears throat> lekko wyciągnąć korek. Na tyle, żeby był wciśnięty, żeby był w miarę szczelny, ale żeby większe ciśnienie go po prostu wystrzeliło. Lepiej, żeby go odstrzelił, niż ma wam pierdolić całą łazienkę, tak, czy kuchnię. Druga rzecz, przenieść go do wanny. Bańkę. Nawet jeżeli wystrzeli, to niech sobie w wannie prysznic raz, dwa zmyjemy to, tak? Teraz tak, kolejną rzeczą, którą ma, warto zrobić, to jest to, że mm, kiedy widzimy, że to się już zbiera, idzie do góry, można to wystopować w następujący sposób. Otwieramy wino, bierzemy długą pałeczkę, na przykład od sushi albo taką do woka, takie długie pałeczki są, i po prostu prze, przebijamy te bąble powietrze, tak żeby to ładnie sobie zeszło. To będzie to ładnie klapnie, na jakiś czas jest spokój, tak? Ale tak naprawdę nie, uciek nie uciekniecie od tego, że to po prostu trzeba będzie część nastawu po prostu wyjąć. To po prostu nie ma siły. To tak się musi, to się musi wydarzyć. Jedną rzeczą, którą też warto jest robić, jak to się już zaczyna tak dziwnie zbierać, to ja też to robię co jakiś czas, po prostu robię coś takiego. Tylko tu uwaga, jak zrobicie to zbyt mocno, to to nie dość zacznie sobie radośnie bulgotać, ale tutaj może być sytuacja taka, że to pójdzie wam aż do, do góry. Ale jeżeli to zrobicie w wannie, to przy okazji się pozbędziecie, pozbędziecie nadmiaru moszczu, to w sam raz do zrobienia. Moim zdaniem trzeba uważać. Przede wszystkim, jeżeli macie za dużo wsypane, to nie domykać korka na siłę. Po druga, druga rzecz, często patrzeć, czy tu się nie robi cofka. Bo jeżeli się robi cofka, to natychmiast reagować, bo chwilę później będziecie musieli sobie z malarzem porozmawiać i odrestaurować kuchnię. Co tu więcej mogę powiedzieć? Moim zdaniem nie przelewajcie, zawsze zostawcie miejsce, bo się to po prostu źle skończy. A propos śliweczka sobie radzi dobrze. To sobie radzi... No przesadziłem, ale powiem wam, że zapach imbir plus gruszka jest niesamowity. To jest po prostu coś, co jest po prostu odpałem dla mnie. Mimo tego, że normalnie fermentacja śmierdzi, ten mm, wyziew fermentacyjny nie jest za smaczny, tak ten po prostu jest mega pachnie. Po prostu chyba sobie go postawię w sypialni, żeby mieć piękny imbirowy zapach w całym domu. <laughs> Dobra, aha, to mieszanie nie przeszkadza w niczym, tak? Wręcz, wręcz przeciwnie, nasącza moszcz tym, co jest w winie, czyli tym nastawem płynnym, i on powinien w tym momencie lepiej fermentować i ładniej się spadać, szybciej, szybciej opadnie na dno. Przynajmniej ja tak uważam, może się mylę, ale cóż. Dobra, to tyle. E, łapki w górę, łapki w dół, e, nie róbcie bomb w domu i to tyle. Żegnam was z moją gruszeczką. Kurwa, kolej zabrzmiało.